Witajcie, witajcie. Już możecie nagrywać, już wiecie, jak nagrywać na YouTubie, na Twitchu. To może wam się komendy by przydały jakieś. O tak. Na Twitchu są inne komendy, na YouTubie są inne, dużo komend możecie sobie w Google wyszukać, ale jak zacząć te komendy używać, wiecie. Ktoś sobie wchodzi, wpisuje na przykład ukośnik komendy i chce wiedzieć, jakie macie komendy na kanale. A niestety mu się nic nie wyświetla, na przykład albo uptime, czyli dużo osób ma uptime, takie coś, czyli pokazuje wam komenda, ile czasu trwa wasz stream. Na YouTubie to nie jest dostępne, ale na Twitchu jest. Tak więc my się Twitchem bardzo nie zajmujemy, chociaż w Google możecie sobie znaleźć tą komendę, to zaczynajmy. Jak dodać komendy? Potrzebujecie zalogować się na stronie. Zarejestrować, ale to automatycznie się zarejestrujecie. Nightbot, coś takiego. Wchodzimy sobie na stronkę Nightbota. Logujemy się za pomocą, nie chcę się na to zalogować, wylogowujemy się, zalogujemy się z powrotem, ale na konto i za nami TV. Logujemy się i co musimy zrobić na początku? Wchodzimy sobie na, trzeba kliknąć Join Channel, żeby nasz bot zaczął działać. I tu widzimy, co tu nam pisze. Wejdź w to, dodaj tą osobę do listy moderatorów na naszym streamie. O tak. Inaczej nie będzie działał nasz bot, bo on musi moderować, musi mieć jakieś możliwości, a tak ma wszystko zablokowane. To wchodzimy sobie w te trzy kropeczki, zarządzaj moderatorami i tutaj, gdzie mamy moderatorzy, sobie wklejamy Nightbota, czyli ten link, który nam się tam pojawił, zapisujemy. Zapisujemy, już jest naszym moderatorem, zgaszamy, odświeżamy. OK. Wszystko jest, wszystko działa.
I doszliśmy do czatu. Widzicie, jak part, czyli odchodzimy, Nightbot opuszcza nasz kanał, dołączamy. Nightbot zwraca z powrotem do naszego kanału. I teraz musimy dodać komendy jakieś. Komendy giveaway możemy sobie tu na tej stronie zrobić, więc do tego jest bardzo pomocny drugi monitor. Macie drugi monitor, możecie mieć cały czas otwarte to okno i jak robicie jakieś giveawaye, to widzicie na drugim monitorze wasz czat z YouTube'a i możecie od razu dawać, a na głównym monitorze robicie sobie swoje rzeczy. Na przykład gracie w jakąś grę, a w trakcie zrobicie jakiś konkurs. Nie zaśmiecacie swojego głównego ekranu, tylko na pobocznym. A jeśli akurat idzie już losowanie, sobie przestawiacie na główny ekran i tak to wygląda. Ale najpierw przejdźmy sobie do komend. Tu mamy komendy. Widać to wszystko? Widać wszystko. Widać też, że pisała osoba i za nami TV komendy uptime. I sobie pisze i to się automatycznie pojawia na tym czacie. Bo w tym czacie wybiera nasze osoby do giveawayów. Ale mniejsza z tym. Najpierw komendy. Klikamy custom. Nie mamy żadnych komend. Możemy sobie dodać własną, na przykład co ludzie muszą napisać. Mogą sobie napisać komendy. I co nam się stanie? Co się stanie? Jeśli napiszą komendy, pojawi się im ta wiadomość. Na przykład komendy na moim kanale to dwukropek i wykrzyknik. I na przykład piszecie, jakie komendy możecie mieć na kanale. Uptime na przykład na YouTubie. Tylko wiadomo, trzeba je później stworzyć. Na moim kanale to uptime, na przykład komenda fyby. Fyby to co to może znaczyć? Facebook. I pojawi wam się link do Facebooka. OK. I tak dalej, i tak dalej. Na razie tylko takie, ale niedługo będzie więcej. O tak. I tutaj używamy, kto może używać, czy my, czy moderator, czy każdy, czy aby ktoś, kto wspierał nas, regularny. Czyli ktoś, kto siedzi na waszym streamie już na przykład jakiś czas i dopiero wtedy będzie mógł używać komendy. Tutaj mamy, co ile można używać komendy, co 5 sekund, załóżmy możemy wziąć co 10, czyli to znaczy, że jeśli wy użyjecie komendę, to w ciągu 10 sekund, nawet jeśli ktoś napisze, ktoś inny, to mu się nic nie pojawi. Dopiero po tym upływie 10 sekund ktoś inny będzie mógł użyć tej samej komendy, żeby tak nie zaśmiecać czatu, co nie?
Tutaj to mniejsza z tym, nigdy tego nie patrzyłem. I zapisujemy submit. I teraz jak napiszemy tutaj wykrzyknik komendy, nie wiem, czy to działa na tym czacie. Wiecie, na tym czacie, gdy jest na stream zgaszony. Po kilku sekundach powinno się pojawić. Jeśli się nie pojawi, to zapewne dlatego, a jednak się pojawiły. I Nightbot odpisał, komendy na moim kanale to uptime, Facebook, na razie tylko takie, ale niedługo będzie więcej. I na przykład ktoś później wpisuje wykrzyknik fyby. Nie mam jeszcze takiej komendy, ale mogę dodać. Załóżmy Facebook na drugim okienku sobie włączę. Julii Facebook, gdzie tu jest Facebook Julii? Lagi są troszeczkę, ale nie widzicie ich, bo to wszystko jest zgaszone. Gram Julia. Ok, tu gaszę sobie. I ktoś pisze fyby. Wbijaj na Face'a. Dwukropek. I tu jest wasz link. Wszyscy mogą wpisywać, załóżmy co 10 sekund. Zapisz. I jeśli ktoś na przykład zobaczył sobie komendy, jakie mamy, ktoś pisze Facebook, powinna mu się pojawić po jakiejś chwili. Tam można ustawiać mniej więcej, ile tam trzeba czekać, ale minęła chwilka i Nightbot napisał wbijaj na Facebooka. Wbijaj, wbijaj, wbijaj. Dużo można różnych sobie takich brać, na przykład odliczanie do zakończenia streama. Pokazuje wam Nightbot, ile zostało czasu do zakończenia streama, jeśli ktoś robi takie jakby challenge sobie, że za każdą subskrypcję dostaje więcej i dłużej robi streama. 1,5 wiadomości na minutę, <laughs> bo sobie sam ze sobą piszę. I Nightbot tak działa. Możecie sobie dużo różnych komend dodać. Możecie też dodać sobie komendy, które będą wam się wyświetlać automatycznie co kilka minut. Czyli tutaj mamy filters włączony, czyli moderatorzy mogą sobie spam usuwać, commercial, runs a commercial ad on your stream, czyli jeśli mamy streama włączonego i ktoś pisze commercial, Powinna mu się pojawić reklama. No, powinna się pojawić reklama, czyli taka przerwa byłaby. Nie wiem, jak to działa, ale fajna opcja. Zobaczymy, czy coś się zrobi. Game. Shows the stream current game and allows moderators to modify it. Czyli commercial nie działa na YouTubie, tylko na Twitchu. Ktoś wpisuje commercial, od razu ma na przykład między jakimiś odcinkami sobie wpisuje commercial i ileś tam, ilość reklam. Pojawiają się reklamy przez ten czas. I może sobie gdzieś wyjść, na przykład pomiędzy grami, dobra, to jest opcja, ale większość tutaj jest na Twitcha. O tak. Game, czyli moderatorzy mogą sobie ustawiać grę jakąś. Czekaj, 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 sprawdzimy to. Mamy tu dużo songs. Provides users to in the chat with ability to request the songs, czyli ktoś pisze tą komendę i czat będzie mógł dać ej, wszystkie komendy na Twitcha. Nie działa na YouTubie. <laughs> Dobra, to zostają wam wasze komendy, które wy możecie sobie zrobić, które zawsze uatrakcyjnią wasz kanał. Ok. Cancel. Co my tu możemy ciekawego dodać? Co my tu ciekawego możemy zrobić jeszcze? Mamy giveaway, ale chciałem coś jeszcze sobie coś sprawdzić. Timers. O to mi chodziło. Tutaj sobie wchodzimy w timers i dodajemy social links. Czyli co kilka minut będzie się pojawiało u was na czacie. Wybieracie sobie co ile minut, na przykład co 5 minut. Facebook, Face i wbijaj na Facebooka. I tu macie wasz link, co nie? Załóżmy, wpisujecie sobie swój link do Facebooka. Czyli co 5 minut cały czas będzie na czacie wyświetlało się Wasz Facebook. Możecie na przykład co jakiś czas wpisać. Możecie też takie samo dodać. Wrzucacie filmiki na YouTube. Na przykład wpisujecie filmiki i tutaj wpisujecie mój najnowszy filmik na kanale to dwukropek taki. Wbijaj i zostaw łapkę w górę. O tak. I macie, załóżmy to, co było co 5 minut, załóżmy co 6 minut. I takie dwie komendy, które będą wam się wyświetlać cały czas na czacie co 5-6 minut. No fajna opcja. Wygracie sobie, a tu ktoś wejdzie nowy na czat, zobaczy, taki bot mu napisał, że takie coś miało miejsce, wchodzi od razu sobie na filmik, a wy przez to zarabiacie sobie. Oprócz tego Spam Protection to jest wszystko włączone mniej więcej, nie trzeba tutaj nic zmieniać. A komendy, timer i giveaway. Jak tu giveaway jeszcze działają? Bo wiecie, streamujecie, macie już bota, który wam pomaga, który wam filtruje komentarze. Nie potrzebujecie na razie żadnego moderatora, ale jest już trochę tych osób, które was oglądają, 10-20. Przychodzą te osoby, przychodzą, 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 a wy chcecie jakoś uatrakcyjnić, chcecie coś im dać za to, że przychodzą i żeby coś mieli z tego. To sobie na przykład możecie losować między osobami jakieś sobie nagrody, na przykład PaySafe karty po 5 zł, czy jakieś klucze do Steama, też około 5 zł mniej więcej. No, napisał NightBot, wbijaj na Facebooka. Dał radę. I co teraz? Tutaj mamy, jak ma losować. Eligibility to jest chyba coś takiego, kto ma większą szansę na wygranie nagrody. I tu sobie odklikamy, nikt nie ma szansy, ale załóżmy supporterzy i moderatorzy i osoby, które regularnie przychodzą, mają większe szanse na wygranie nagrody. I tutaj jak ma to wyglądać? Active User, czyli randomową osobę, która jest na czacie, ma wylosować. Czyli obojętnie nic nie wpisujecie, losuje komputer, losuje wasz bot, Nightbot, jedną osobę i ona wygrywa. Tutaj macie większe szczęście dla supporterów. I jak ma być większe szczęście? Czy ma być duże, bardzo, bardzo szczęście, czy na przykład 10 razy jeden los normalnego Normalnej osoby liczy się jako 10 dla supporterów, czyli dziesięciokrotnie większą szansę mają na wygranie, czy na przykład może mają aby dwa razy większą szansę, albo taką samą wszyscy mają. I tutaj macie regular, czyli regularne osoby, które przychodzą, i active timeout. User active between 1 minute are eligible to win. Eligible, czy jak to się tam czyta. Czyli osoby, które przez ostatnią jedną minutkę pisały, mają większą szansę na wygraną. To tak, tu jest takie normalne losowanie jakiejś randomowej, przypadkowej osoby z czatu. Tutaj mamy coś innego. Tutaj osoba musi coś napisać. Na przykład ktoś musi napisać kod. I właśnie takie, to jest bardziej pomocne, bo jeśli wszyscy piszą coś na czacie, wszyscy chcą coś wygrać i ktoś cały czas czat pisze kod, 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 to tak wasz kanał się bardziej staje popularny. I więcej osobom się pojawia w tych proponowanych, bo jest bardzo duża aktywność na kanale. Ok. Automatically marks user eligible that post the keyword multiple times. Czyli jeśli ktoś napisze więcej niż raz, to już później będą blokowane jego teksty, ale to nie, to jest włączone już chyba nawet. Że aby raz możecie napisać, a jak ktoś napisze więcej razy, to nie działa. O tak, i rolujecie. Załóżmy, my wpiszemy kod. I co się wyświetli, jeśli klikniemy roll it? I pisze, że nikogo nie ma na czacie, bo widzicie, tu by się pojawiły wam osoby z czatu. Jeśli ktoś byłby na czacie, a ja niestety nikogo nie ma, nie mam włączonego streama i pokazuje jako 0 osób aktywnych na streamie. To tak, tu mamy losową osobę, tu mamy, ktoś musi wpisać jakieś słowo klucz, a tutaj mamy numer. Ktoś musi wpisać jakiś numer od 0 do 100 i osobę, która napisze ten numer, wylosuje. Zobaczy, z całego czatu wyszuka tę osobę, albo nawet jak będzie więcej osób, to wyszuka więcej osób, które napisały ten konkretny numer i wygrały konkurs. I tak to wygląda, troszeczkę długo zeszło, 17 minut, nie wiem, może to przytnę. Komendy, giveawaye, timery. O tak. Wbijaj na face'a. No nie napisał filmiki najnowsze, ale to mniejsza z tym. Pamiętajcie, pamiętajcie, żeby to wszystko działało, potrzebujecie dołączyć do kanału i mieć Nightbota w swoich moderatorach.
Zawsze przed wejściem na streama dobrze jest zgasić i włączyć z powrotem bota, żeby się nie zaciął, żeby wszystko dobrze działało. Dobrze też mieć go gdzieś w skrótach, żeby pamiętać o tym, co nie? I tak działa Nightbot. Dużo ma funkcji, większość na Twitcha, ale na YouTubie też działa. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Myślę, że pomogłem. A w następnym odcinku zobaczycie sobie część powiadomień i dotacje. Ale na razie będą dotacje tylko SMS-owo i takie napiwkowe. Takie, które wszyscy mogą brać. Nawet ktoś, kto nie ma konta bankowego albo PayPala, które bardzo będą Wam pomagać i dużo fajnych powiadomień, które na pewno mogą Wam pomóc. A teraz trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.